No siemanko, siemanko, Majki z tej strony. E, troszkę mieliśmy przerwy, były święta. Ostatni odcinek był z gotowania w restauracji. E, no i co, no i wracamy do kuchni. E, co dzisiaj dla was przygotuję? No dzisiaj chciałem wam pokazać e, fajny przepis sprawdzony, który również robiłem w restauracji na pad thaia. E, na pewno wam się obiło uszy, to to jest zadanie. Jest to bardzo szybkie danie, bardzo tanie. E, można z nim kombinować, ale ja wam dzisiaj pokażę przepis, który jest, jest sprawdzony. E, no i który jest moim zdaniem bardzo smaczny. Także lecimy, jakie produkty użyjemy dzisiaj. Więc tak, zrobimy dzisiaj pad thaia z kurczakiem, czyli użyjemy pierś z kurczaka, najzwyklejszą. E, do tego damy troszkę sosu sriracha, żeby było pikantne. Użyjemy makaron ryżowy, najważniejsze, żeby był w miarę dobrej jakości, żeby się nie rozpadał i żeby miał dziesięć milimetrów lub więcej, żeby był grubszy, a nie cieńszy. Eee, na górę damy kiełki fasoli mung, posypiemy e, siekniętymi orzechami arachidowymi lub ziemnymi, zwał jak zwał. Eee, w międzyczasie damy jajko, żeby zagęścić sos. Eee, na koniec też wykończymy limonką. Damy troszkę jeszcze dymki i cebuli. I to by było na tyle, tak? E, dobra, teraz pokażę wam, o co chodzi. Czyli lecimy po kolei. Czyli tak, otwieramy kurczaka. Aha, e, co, o co chodzi z makaronem? Makaron możecie sobie wcześniej zalać. E, producent podaje, że można go gotować trzy minuty. Ja bym nie, nie radził gotować, ponieważ potem jak damy go jeszcze na patelnię, to nam się po prostu rozleci w makaronie, e, w całym daniu, bo już będzie za miękki. Także trzeba go doprowadzić do momentu, kiedy on jeszcze będzie taki wpółsurowy. I najlepiej jest to zrobić, e, zalać go gorącą wodą z kranu pół godziny przed e, daniem na patelnię i on sobie dojdzie. Jeżeli wam nie macie tych pół godziny, chcecie to na szybko zrobić, to zagotowujecie na sto stopni wodę w czajniku, zalewacie, zostawiacie na trzy minuty, odcedzacie i macie taki wpół surowy przygotowany makaron. A widzicie, ja sobie go już troszkę wcześniej odcedziłem i mi się posklejał, ale to nie jest problem, zaraz go przyjemy, przelejemy zimną wodą, albo jak będziemy dawać go na patelnię i wszystko będzie ok. Oczywiście woda do podlewania. Eee, no i co, jedziemy. Czyli klasycznie, czekajcie, włączę sobie okap. Czyli klasycznie nagrzewamy sobie patelnię. Tutaj możemy zaszaleć, nie ma problemu, ponieważ e, no pad thai jest jakby tajską e, potrawą i oni ją na wokach robią, na dużym gazie. Więc y, musimy szybko podsmażyć, jest to szybkie danie. Najlepiej mieć wszystkie składniki wcześniej pokrojone, dlatego ja też sobie posiekałem już tutaj wcześniej orzechy, e, żeby wszystko podawać mm, szybko, żeby to była po prostu szybka akcja. Ja klasycznie robię dla dwóch osób, czyli dwie piersiczki.
Elegancko kroimy. Możecie pokroić sobie w paski, możecie pokroić sobie w kostkę. Ja osobiście bardzo lubię kroić e, w cienką kostkę. No oczywiście jak nie lubicie tych błon, to możecie sobie to oczyścić. Ja sobie też trochę oczyszczę. To akurat nie. Dam to. Ok. No wbrew pozorom, e, tak jak mówiłem wcześniej, jest to bardzo tanie danie. E, Tajowie bardzo dużo tego przygotowują. Jak się jedzie do Tajlandii, no to to jest numer jeden. Wszystkie budki, stragany są oblegane przez y, ludzi, którzy lubią pad thaie, bo jest tego mnóstwo tam, można na każdym kroku to zamówić. E, no i u nich jest to tanie danie i bardzo pożywne, tak? Także no to jest na co dzień można tą potrawę tam spotkać. Mm, super sprawa. Ja osobiście uwielbiam. Szybko, smacznie. No i generalnie jak ktoś lubi te tajskie przyprawy orientalne, no to jest siódmym niebie, bo tutaj generalnie się tylko takich używa. Pikantne, e, słodkie, kwaśne, można każdy smak poczuć. No i tak, solimy sobie wcześniej oczywiście mięso. Znowu mi się wyłączył. Nie wiem dlaczego. Solimy wcześniej mięso. Ja bym wam radził zawsze tak robić z mięsem, ponieważ ok, jak posolicie już na patelni w całości, to sos będzie słony i przyprawiony, natomiast mięso pozamyka pory i nic do niego się nie dostanie. Jeżeli chcemy, aby mięso samo w sobie było dobre, przyprawiamy je wcześniej, przed smażeniem. Czyli wszystkie pieprze, sole, jakieś e, pozostałe przyprawy, zioła dajemy wcześniej. Wtedy ten smak wchodzi w mięso e, i sumą summarum ogólnie potrawa jest smaczniejsza. Także możemy śmiało posolić. Jeszcze. Czy mi spadło z wrażenia. Ja mówiłem, dosyć mocno rozgrzewamy patelnię. I tutaj możemy dać trochę więcej z oliwy. Nawet jest wskazane, żeby dać więcej oliwy. No klasycznie używam oliwę z oliwek e, z wytłoków. Pamiętajcie, nie można na extra virgin smażyć. Jak nam się fajnie rozgrzeje, nawet możemy dać na fulla. Czyli najpierw kurczak, potem cebula biała. I też możecie sobie sieknąć ją w półksiężyce, w piórka, jak uważacie, jak wolicie. Ja sobie pokroję tak. Też nie musi to być jakoś idealnie pokrojone, to wszystko się połączy na patelni. Zresztą zobaczycie później. I na dwie osoby jedna taka duża cebula w zupełności wystarczy.
Dobra. Ja już na troszkę nam paruję już na patelni. Zmniejszymy sobie do ósemki. I możemy rzucać kurczaka. To mi się tak wszystko z ręki wypada. Ja mam taką głęboką patelnię. Jest to mega wygodne, ponieważ w trakcie przygotowania nic nie będzie nam wypadać. Możemy zrobić trochę więcej sosu, a jak robimy przynajmniej dla dwóch osób, to też wbrew pozorom tego makaronu będzie dosyć sporo. E, no jakby była płaska patelnia, może wam wypadać, ubrudzić e, kuchenkę. No to nie ma sensu, tak? Dobra, damy dziewiątkę i lecimy. W międzyczasie sobie wezmę tutaj wszystkie te rzeczy. To, to, to damy na koniec. Będziemy używać, to też damy na koniec. Jajka w trakcie wrzucimy, żeby zagęścić sos. To na koniec. No a tu już widzieliście, także to możemy wyrzucić. No i co, leci nam kurczak, podsmaża się ładnie. W tym czasie, jak już mamy obsmażonego delikatnie kurczaka, możemy rzucić cebulę. Oj, już tutaj się dymka zawieruszyła. Dobra, ja sobie dam jeszcze większy gaz, dam sobie na fulla tutaj. Ja nam się to fajnie podsmażyło i szybko. Jeżeli chodzi o sos sweet chili, to do pad thai również dodaję cukru. Ja osobiście cukru nie dodaję, ale daję ten słodki chili. To w zupełności ten słodycz doda, doda jeszcze pikantności. Także ja rekomenduję bardziej to. Ale jeżeli macie, lubicie dawać cukru do potraw i ogólnie używacie cukru, bo my z dziewczyną staramy się nie używać cukru, to dajcie sobie cukier, nie ma problemu. No i jadymy. Elegancko się smaży. Zawsze też mam pod ręką wodę. Możecie sobie dać tutaj kostkę jakąś rosołową do smaku, ale nie ma potrzeby, skoro sobie przystawicie na patelni. Woda jest po to, żeby podlewać delikatnie, żeby nam się mięso i warzywa nie przypalały. Także fajnie mieć zawsze pod ręką kubełek z wodą i podlewać, jak szczególnie smażycie na dużym ogniu. Jest to bardzo fajne.
Oczywiście pad thaia możecie przygotować z kurczakiem, z krewetkami, z tofu, wersję wegetariańską. Um, na ka-, w każdym rejonie e, Tajlandii na przykład przygotowuje się pad thaia trochę inaczej. Także nie jest sztywno powiedziane, że robi się tylko z tym lub z tym, ale generalnie trzeba zachować podstawy, czyli makaron ryżowy, e, sos rybny, e, warzywa jakieś, mm, jajko. No i to ma być taką postać delikatnie jakby leistą, prawda? No i patrzcie, fajnie nam się podsmażyło. Tak jak widzicie, operuję tutaj e, mocą indukcji. A nie chcę, żeby mi się przepaliło. Delikatnie już mi się tutaj to zaszkliło, także mogę już podlać wodą. I teraz możemy dodać już sriracha, pikantny sos. Też nie, nie żałujemy. Jak ktoś lubi ostre, może dać tego dosyć dużo. Ja akurat lubię, także śmiało. Teraz ten sweet chili. Też nie żałujcie. Aha, bo niestety nie udało mi się kupić sosu rybnego. A jednak sos rybny jest tutaj podstawą. E, sos rybny ogólnie powinno dawać się na sam koniec. Jak już wszystko wykończymy, wymieszamy, tylko żeby zamieszać z sosem rybnym, dlatego że w trakcie smażenia sos rybny, jakbym dał teraz, to straci smak. A, pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. Dobra, zmniejszę sobie. Dam sobie na dziewiątkę, a nie na full. I teraz tak. Mamy już to trochę jakby w takiej postaci płynnej. Dałem troszkę wody, dałem przyprawy, fajnie nam się podsmażyło. Eee, I teraz kwestia jest dodania jajek. Jakby są dwie szkoły robienia e, tego w pad thaiu. Można dodać jajka w momencie, kiedy mamy ściągnięte z gazu. Eee, wbić je, szybko zamieszać i powstanie nam taka rzadka jakby jajecznica, tak? Natomiast jeżeli byśmy wybijali jajka w momencie, kiedy będzie mało płynu, to wtedy zrobią nam się grudki i będzie bardziej suchy. Niektórzy lubią tak, niektórzy tak. Ja bardziej preferuję na e, jakby konsystencję bardziej rzadką. Także ściągnę sobie to. E, na jedną porcję jedno jajko. Ja robię na dwie porcje, także daję dwa jajka. I znowu włączamy. Znaczy wstawiamy na gaz. I mieszamy sobie, tak byśmy robili jajecznicę. Jajko nam się będzie delikatnie ścinać.
Nie wiem, czy to widzicie, ale już nam się powoli ścina i jest, pomimo wszystko jest taka gęsta, przepraszam, rzadka masa. Nie robią się takie grudki z jajka. Niektórzy mówią, że lepiej wchodzi, jak jest tak. Można oczywiście dosolić. Ja już z doświadczenia wiem, że kolejna szczypta soli tutaj jest wskazana. Wielu ludzi mówi, że też powinno dawać e, sos tamaryndowca. Dla mnie osobiście jest to za kwaśne. A nie wiem, czy kiedyś kosztowaliście, ale jak tak nie mieliście okazji, skosztujcie sobie jakiegoś tamaryndowca. Jeszcze doleję wody trochę, żeby konsystencja się zgadzała. E, także ja robię bez tamaryndowca. Dorzucę trochę jeszcze sriracha, bo lubię pikantnie. I teraz możecie sobie po prostu doprawiać, prawda? To były jajka Elki. Eee, I widać, że to są Elki, bo jakby masa jest taka bardziej zbita. Więc e, M-ki możecie dać Elki, jak tylko chcecie. W tym czasie sobie już tak ściągnę sobie z gazu. Posiekam sobie dymkę, którą będziemy sypać na sam koniec na górę. Jeżeli lubicie czosnek, możecie dać również czosnek posiekany wcześniej, przesmażyć razem z, razem z cebulą. Jak będziecie dawać, czyli kurczak, czosnek, cebula. Ja akurat czosnku dzisiaj nie dawałem, ale to też nie mam problemu. Jest tak, teraz dajemy makaron. Dobra, posklejał się trochę, przepłuczemy go zimną wodą. O, widzicie, takie rzeczy też się dzieją. Ale nic się nie stało. Ja za mocno nacisnąłem i poszło. Dobra, niech trochę odkapie. Ponieważ jakbyśmy teraz dali, to nadmiar wody dostanie się do pad thaia i zrobi się bardziej ee, rzadki, tak? Za bardzo wodnisty. A jednak fajnie, jak konsystencja jest taka zwarta, ani nie za sucha, ani nie jest bardzo gęsta. Dajemy z powrotem na palnik i wkładamy makaron. Śmiało. Czy znowu mi się wyłączył palnik? Chyba się dzisiaj na mnie pogniewał. Jeszcze mam mokre ręce. Też na dziewiątkę.
I teraz sobie śmiało mieszamy całość. Uwierzcie mi, pachnie zarąbiście. I nie musicie tego bardzo mocno podgrzewać. Wystarczy, bo makaron już tak naprawdę w momencie, kiedy delikatnie podgrzejecie, on sobie dojdzie, nie będzie się rozwalał, ale też nie będzie surowy. I to jest bardzo ważne, żeby ten makaron go nie przygotować, albo nie trzymać go długo za, w gorącej wodzie, bo wtedy nam się w tym momencie rozpadnie na patelni. Tu mamy jeszcze limonkę, którą sobie pokroimy. O, i to jakby w zupełności wystarczy. Możemy sobie wyłączyć. Pokroimy sobie limonkę w tym czasie. Na cząstki, na cztery. I w tym momencie, moi drodzy, dodajecie sos rybny. W momencie, kiedy ściągacie, dodajecie sos rybny. Ee, no i macie pad thai gotowego. Możecie podawać na płaskim e, lub na głębokim talerzu. Ja podam na płaskim. I teraz tak, jeżeli wydajemy, nakładamy na talerz, to na talerz możemy nałożyć dodatki, jakie nam się podobają. Możemy dołożyć tutaj ogórka, możemy dołożyć jeszcze e, pomidorków koktajlowych. Co tylko macie w lodówce, możecie sobie tutaj dać. Nie ma najmniejszego problemu. Trochę kurczaka, cebulki. Aż zgłodniałem, słuchajcie. Musicie to zrobić, zobaczcie, jak to pachnie, no i oczywiście jak smakuje. Ok, oczywiście drugą porcję zostawiam dla dziewczyny. Dobra, elegancio. Pyk, pyk. Tak. Teraz tak, sypiemy orzeszkami, które wcześniej posiekałem już. Kiełki fasoli mung. Ja osobiście uwielbiam, są bardzo zdrowe. Ogólnie wszystkie kiełki są bardzo zdrowe. Także jak najbardziej rekomenduję. Kiełeczki. Dymka.
Dwa kawałki. A ja sobie wezmę nawet trzy, bo uwielbiam też limonkę. Wszystko skropić przed spożyciem. No i co? No i mamy gotowe. Pad thai z kurczakiem, klasyczny przepis. Ehm, no jak widzicie, to naprawdę tak naprawdę nie jest to drogie. Takie danie kosztuje około piętnaście szesnaście złotych. Z dobrych składników, jeżeli kupicie lepszej jakości kurę, dobrej jakości makaron i dla dwóch osób, jak widać, macie danie szybkie, tanie i bardzo smaczne. Także dziękuję Wam za uwagę. No i co? No zapraszam do kolejnych odcinków. Jeżeli chcecie, piszcie w komentarzach, co mam ugotować, zrobię Wam to. Dajcie łapkę do góry, subskrypcję i komentarze. Na tym bardzo mi zależy.